Cześć, z tej strony Michael. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na Steamie, na platformie Steam i chciałem opowiedzieć, że właśnie się rozpoczęły przeceny Steamowe. A więc tak wygląda generalnie animacja. Dobrze, przejdźmy niżej do przecenionych gier, a jest ich naprawdę dużo. Tutaj mamy zakładkę wyróżnionych gier. Jak widzicie, promocje są dosyć duże. Możemy oczywiście nominować gry, jak co roku. Tutaj mamy kategorię gry przygodowe. Widzicie, że jest dużo gier na przecenie. Gry RPG. No i więcej wyróżnionych. Jak widzicie, dużo fajnych gier jest na przecenie. I tutaj mamy największe premiery na Steam i możemy też kupić jakieś fajne gry. Dobrze, więc teraz nominacje gier. Możemy wybrać z paru kategorii gry, które chcemy nominować do nagród, na przykład znakomity styl wizualny. I gdy ukończymy to zadanie, dostaniemy odznakę. No to przykładowo gra roku, dajemy nominuj i możemy wybrać sobie. <laughs> No ale możemy tutaj nominować gry. I teraz chciałem wam coś pokazać. Wpiszmy sobie Steam i zobaczcie na tą przecenę. Tak to jest naprawdę. 20 zł za Steam Controller. No przecież to jest coś pięknego. Jeszcze wam pokażę, że to nie jest fake. I widzicie, oczywiście przesyłka jest dosyć kosztowna, ale za sam kontroler jest 22 zł, więc dosyć tanio. Jeszcze zobaczmy tutaj Steam Link, czy jest na przecenie. A, to jest ta aplikacja, dobra, nieważne. HTC Vive. No, a, bo on nie jest na Steamie. Valve Index. Valve Index nie jest na przecenie. Niestety, ale generalnie widzicie, że dużo, dużo fajnych gier jest na przecenie właśnie.
<laughs> Tutaj w ogóle jest Gaben, nie wiem, czy widzicie. No ale generalnie te przeceny są bardzo fajne, polecam kupić Steam Controller oczywiście, bo się najbardziej opłaca. Tak więc to już tyle w tym materiale, więc do usłyszenia i cześć!